Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Mamy wtorek, szósty dzień grudnia. Jeżeli chodzi o wędkowanie w dniu dzisiejszym, jest to wyjście typowo w celach zdrowotnych, takich psychicznych, żeby nie oszaleć w chacie, a nie byłem nad wodą już praktycznie 2 tygodnie. Dzisiaj będzie reprezentacja IMKW, a dokładnie jeżeli chodzi o trzecią edycję i finał.
Ladies and gentlemen, welcome to the main event.
Wziąłem ze sobą SG2, druga z SG2, którą mam w okolicach sierpnia, chyba ją kupiłem. Do tej pory na wszystkich moich filmach praktycznie widzieliście tą wersję 2.51, tu 2.74 i tam 7.23, a tu 7.25. Natomiast jest to zupełnie inna wędka. Zależało mi na tym, żeby była dłuższa, jest dłuższa o 20, dokładnie 3 cm. Ciężar wyrzutu większy o 2 gramy. W tej chwili mam ją czwarty raz chyba ze sobą nad wodą i zdecydowanie bardziej wolę tę wersję 2.51. Jeżeli spodoba Wam się film, zostawcie łapeczkę do góry, a jeżeli ktoś jest nowy, tam na dole subskrybuj plus dzwoneczek. Pomożesz rozwijać kanał, będę Ci bardzo wdzięczny i dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach. A teraz już zaczynamy. Jak to mawiają wędkarze pomostowi, nowy pomost, nowe możliwości, ale śliski jest. Dobra, w jedną stronę się udało, prawie, ale jest śliski. Łe, sikor. Mhm. Kiedyś był. Szczęśliwi czasu nie liczą. Temperatura na plusie, około 4 stopni na ten moment. Ale czy to podziała na metabolizm tych ryb w ten sposób, że im się jakoś przyspieszy, czy wręcz przeciwnie, że znowu poczują, że zima nie idzie. Lubię taką czystą taflę wody. Zmieniamy przynętę, zmieniamy miejscówkę. Widzimy się za chwilę. O, mam nadzieję, że tu kalosze wystarczą, ale nie jestem pewien. I gdybym chciał dać kroka... Aha. To może być różnie. Zobaczymy, jak to będzie. Najwyżej trzeba będzie improwizować, jak to na rybach. Jeden źle postawiony krok i ten kalosz może się okazać niewystarczający, wam powiem. Na razie ani takie twitchowanie nic nie daje, ani jednostajne prowadzenie. Aj, prawie tam dorzucam. Co tu się teraz wydarzyło? Oj, Krzysiu.
Sprzedam wędkę. Nie umiem łowić ryb, ale w sumie fajne. Jestem właśnie na etapie zmieniania przynęty. Wjeżdża guma, ale to też jest dobry moment, żeby przedstawić Wam uczestników finału IMKW tej trzeciej edycji 2022. Pod spodem wyświetlają Wam się kanały, które się zgłosiły i wszystkim Wam bardzo dziękuję za zgłoszenie się. Natomiast są dwa kanały, które zgłosiły się, a mają już praktycznie po 1000 subskrypcji. To nie jest jeszcze 1000, ale wychodzę z założenia i powiem Wam szczerze, nie chciałbym, żeby w jakiś sposób przypisywane mi było to, że osiągnęliście te 1000 subskrypcji. To jest tylko i wyłącznie Wasza zasługa i dlatego te kanały nie będą brane pod uwagę, natomiast polecam wszystkim, którzy oglądają ten film, zajrzyjcie. Jest branie, kolega ma prawie 900 subskrypcji na dzień dzisiejszy i bardzo fajnie prowadzi kanał, można się czegoś fajnego dowiedzieć, jest też wędkowanie i drugi kanał związany z wędkarstwem feederowym, Bary Fishing. To są dwa kanały, które jestem bardziej niż pewien same własnoręcznie osiągną te 1000 subskrypcji. Natomiast polecam też, żebyście zajrzeli Bary Fishing i jest branie, natomiast inne kanały wejdą do finału, znajdą się w finale i z tych czterech kanałów wybierzecie zwycięzcę trzeciej edycji inkubatora małego kanału wędkarskiego. Ja zmieniam z wobka na gumę i za chwilę powiem Wam, kto wchodzi do finału. Zmieniam na gumiszona. Tutaj musiałem go troszeczkę pokleić kropelką, nie wiem, czy to będzie widać. Dostał zębami w poprzednim sezonie i tak sobie siedział w pudełeczku. Nic nie mówił. A myślę, że może to być całkiem przyjemna przynęta. Ktoś mógłby powiedzieć, bo mam 12-gramową główkę do tej gumy, że to jest zdecydowanie za dużo. I oczywiście miałby rację, bo to jest zdecydowanie za dużo. No i krok postawiony w złą stronę. W złą stronę, panie. Życie jest Nobelą. A mówiłem o tym, jak szedłem w tę stronę. Kocham wędkarstwo. Na ten moment akurat od tyłu, jakby mi ktoś nasrał na girę w tej chwili. O, i na kolansko. Super, chyba se wodery założę, jak będę wracał przed blokiem. To co? Teraz już tylko brakuje, żeby wypierdolić się z pomostu. I będziemy mieli komplet. O nie, o nie, tego nie zrobię. Kto tak miał, to daje łapkę w górę. A kto tak nie miał, to zobaczycie, jeszcze będziecie mieli. A tu co mamy? Łopanie. Coraz lepiej to wygląda.
Coraz lepiej. Tu będzie stał mój bank. No warto było. 2 tygodnie na to czekałem, aż się do tego mułu. Elegancko. Także tego. Ryby niechętne. To zaraz wam podam finalistów IMKW w takim razie. Wszystkim bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję za wzięcie udziału i pierwszym finalistą trzeciej edycji inkubatora małego kanału wędkarskiego jest kanał Rocky Fishboa. Drugi kanał, który wchodzi do finału IMKW na 2022 rok, do tej trzeciej edycji, to jest Moje Wędkarskie Przygody. Nie moje, tylko jego. Tak się nazywa kanał, Moje Wędkarskie Przygody. Drugi finalista, jeżeli chodzi o tą trzecią edycję. Serdecznie gratuluję. Kolejny z kanałów, który przejdzie do finału jako trzeci, aczkolwiek ta kolejność nie ma żadnego znaczenia, to Zwierzu 22. I również gratulacje i również dziękuję Ci bardzo za wzięcie udziału. Także mamy trzech finalistów: Rocky Fishboa, Moje Wędkarskie Przygody i Zwierzu 22. I czwarty finalista to Robert Janas Fishing World. Tak to się nazywa, jeżeli chodzi o kanał. Robert Janas Fishing World, czyli świat wędkarstwa, czwarty z finalistów. Dlaczego w ten sposób? Podałem Wam wcześniej, że dwa kanały, Jest Branie i Barry Fishing, to są kanały, które moim zdaniem same poradzą sobie z tym 1000 subskrypcji. Widzę, że wiedzą, jak to robić, widzę, że po prostu im to jakoś tam gra, ten YouTube jest dla nich bardziej łaskawy i nie chciałbym wchodzić im w drogę, nie chciałbym, żeby to było na zasadzie jakiegoś mojego udziału. Myślę, że większa satysfakcja będzie dla tych dwóch kanałów, Barry Fishing i Jest Branie. Pozostałe kanały, które Wam w dniu dzisiejszym wymieniłem. Zobaczcie, jaka mała różnica jest między tymi kanałami i w tej trzeciej edycji właśnie w ten sposób zrobimy to, że do finału weszły kanały, między którymi różnica w ilości subskrypcji jest tak niewielka, że wszystko może się tutaj wydarzyć.
Wielkie odkrycie. Jasne, kurwa, że wszystko się może zdarzyć.
Zapraszam Was na kanały do kolegów wędkarzy. Zobaczcie, ocencie, natomiast cały finał znajdziecie w zakładce społeczność i w dniu dzisiejszym już możecie oddawać swoje głosy. Tam zaznaczajcie, kogo wybieracie, ale również pod tym filmem wpisujcie, kto waszym zdaniem powinien wygrać. Tam będzie taka ankieta, która od razu pokazuje. No być może będzie to też losowo wybierane przez niektórych, ale tutaj pod tym filmem dawajcie swoje uzasadnienie, dlaczego taki kanał powinien zostać zwycięzcą tej trzeciej edycji Inkubatora Małego Kanału Wędkarskiego. Dla zwycięzcy przewiduję oczywiście puchar. Jako zwycięzca zostanie on podany na moim kanale. Jeżeli chodzi o dodatkową nagrodę zwycięzcę, zapraszam na wspólne wędkowanie na moje wody.
Może niekoniecznie na tę konkretną, tylko na taką, gdzie rzeczywiście się wyłowimy. Sposób wędkowania dowolny, chociaż w większości są to kanały spinningowe. Jeden z widzów otrzyma paczkę przynęt, czy to będą przynęty spinningowe, czy przynęty na przykład feederowe, czy tam na spławik, jakieś zanęty, jakieś pelety, dumbbellsy. To wszystko jest do dogrania. Myślę, że około 100 zł na taką paczuszkę dla jednego z Was, dla widzów. I ja zawijam się w takim razie wyprać spodnie, kalosze już czyste, 6 grudnia, Mikołajki, trzeba mieć czyste buty oczywiście, ale nikt nie wspominał o spodniach, żeby przyszedł Mikołaj, a że uwaliłem buty, to Mikołaja nie było. Znamy już finalistów, serdecznie Wam gratuluję, a wszystkim jeszcze raz bardzo dziękuję za udział w zabawie, w finale, w zgłoszeniach do finału trzeciej edycji IMKW. Dzięki wielkie za odwiedziny, pozdrawiam. Jeżeli również wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.